Upadek trzeciej R P, jak Polska zmienia się na naszych oczach. To już nie jest ta sama Polska, wciąż mówimy o demokracji, ale czy naprawdę żyjemy jeszcze w trzeciej R P? Czy wchodzimy w nowy etap czwartej, państwo partyjne albo coś znacznie bardziej niepokojącego? W tym materiale na kanale oczywiście niezmiennie Somsiad Somsiad News przybliżymy tobie, widzu, jak Polska zmieniała się na naszych oczach, bez żadnej cenzury, propagandy, ale jak wiadomo z nutą mojego humoru. Trzecia R P narodziła się przy okrągłym stole, był to, można powiedzieć, taki kompromis pomiędzy komunistami, którzy oddawali część władzy, a elitami Solidarności, które ją przejmowały. Zbudowano ustrój oparty na trójpodziale władzy, silną pozycję prezydenta i parlamentu, niezależność sądową i wolnych mediów. To wtedy były tak naprawdę fundamenty niezależności państwa polskiego. Konstytucja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, bank centralny niezależny od rządu, wolny rynek i wejście do NATO i Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku, przypomnijmy. Ale tak naprawdę, jak wiemy, już wtedy narastały, można powiedzieć, też pęknięcia. Wielu uważało, że trzecia R P to państwo elit, że zwykli ludzie zostali zdradzeni. A może to coś innego. W dwa tysiące piątym roku PiS po raz pierwszy doszedł do władzy. Ich hasło? Rozliczenie trzeciej R P. Obiecywali czwartą R P, czyli państwo sprawiedliwe, wolne od układów, od korupcji, państwo, gdzie będzie panować prawo i sprawiedliwość. Tak jak hasło ich partii. To wtedy tak naprawdę zaczęła się brutalna wojna polityczna z P O. Afera za aferą, Smoleńsk jako monument, można powiedzieć, graniczny, w którym zginęła nie tylko elita polityczna, ale i tak naprawdę resztki zaufania między Polakami. W dwa tysiące piętnastym roku PiS przejął pełną władzę i można powiedzieć, gdzie prezydent, Sejm, Senat i zaczęła się tak naprawdę rewolucja ustrojowa, gdzie PiS mógł wprowadzać wszystko to, co, że tak powiem, chcieli czy mogli wprowadzić. Była partią niezależną od żadnej kontrpartii i tak naprawdę robili wszystko to, co im się podoba. Trybunał Konstytucyjny został podporządkowany K R S i sądy zmienione, media publiczne zmienione w narzędzia propagandy i ustawy pisane w nocy. Jednocześnie rząd rozdawał pieniądze, żeby przyciągnąć większe poparcie dla siebie i wygrać kolejne wybory parlamentarne czy też wybory prezydenckie. Dawał takie dotacje jak pięćset plus, trzynasta emerytura, bon turystyczny czy bony dla dzieci, które rozpoczynały naukę. Wszystko po to, by budować, jak wiemy, nową klasę wyborców. To już nie była tak naprawdę trzecia R P, ale czy to już była czwarta? A może tylko prywatne państwo partii? Jak wiemy, mogli robić wszystko i robili wszystko to, co chcieli. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nastąpiło polityczne trzęsienie ziemi, ponieważ Donald Tusk wrócił do władzy, a PiS stracił większość, ale prezydent został, sądy również. Zaczęła się tak naprawdę wojna o instytucje, prokuraturę, sądy, wszystko co stało się polem bitwy.
Jak wiemy też, społeczeństwo nie posiada też większego zaufania do żadnej z powyższych partii politycznych, ze względu na to, że młodzi ludzie nie mają autorytetu w głowach państwa, ponieważ jak sobie spojrzymy na prowadzenie jakby nawet ich social media, czy, czy profili na, na jakimś Facebooku, czy innych tego typu stronach, czy nawet wpisy na Xie, to nie są one zachęcające dla młodych Polaków, żeby głosować stricte na partię PiS czy, czy P O. Wybieram, wydaje mi się, że pomiędzy mniejszym a większym złem. Tak jak to miało miejsce w ostatnich wyborach, gdzie został wybrany prezydent PiSu zamiast prezydenta P O. Jak wiecie, jedni oglądają Konfederację na TikToku i też inni oglądają Tuska na Instagramie, ale czy nie macie wrażenia, że filmik Tuska na Instagramie na przykład ostatnio, gdzie lądował właśnie Sławosz Uznański, był troszeczkę sztuczny i jego cała persona próbuje być taka młodzieżowa, taka szczera, gdzie pokazuje się z najlepszej strony, a tak naprawdę w rzeczywistości to jest taki sztuczny, napompowany balon. Przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie, gdzie też właśnie tutaj mamy z drugiej strony Konfederację, gdzie tutaj Sławomir Mentzen silnie pokazuje jakieś tam wady, zalety tej rzeczy, mm, które wprowadzają w rządzie, czy też właśnie decyzji, które padają w ostatnich dniach. Jest to też bardzo ciekawa opcja pokazania władzy i skłonienia młodych Polaków do częstszego oglądania polityki oraz rzeczy związanych stricte z polityką. Czy jesteśmy jeszcze liberalną demokracją, a może kupujemy model Orbana, gdzie tak naprawdę w Węgrzech jest to dosyć inna polityka niż w wielu krajach Unii Europejskiej. Jest ona dosyć scentralizowana w danym kraju i też Węgry są same dla siebie, można powiedzieć. Unia Europejska jest naszym, można powiedzieć teraz, menadżerem firmowym, gdzie niby nas finansuje, ale też ogranicza i narzuca swoje zasady. Coraz więcej ludzi czuje, że już nie rządzimy sami, tylko mamy narzucane zasady już z góry z Unii Europejskiej, gdzie każą nam robić daną rzecz, my to wprowadzamy i jesteśmy im, można powiedzieć, też wierni. Czy to jest dobre, czy to jest złe, zależy od tego, co jest dobre dla nas, dla Polaków i dla naszej gospodarki. Make Poland great again, można by rzec. Z drugiej strony widzimy Ukrainę w wojnie i Białoruś w dyktaturze. Może jeszcze nie jest tak źle, aczkolwiek kierunek jest niepokojący. Miejmy tylko nadzieję, że w najbliższych latach nie będziemy mieli żadnej wojny ani domowej, ani wojny z zagranicznym mocarstwem. Czy jesteśmy świadkami upadku trzeciej R P? Czy czwarta R P już nadeszła? A może trzeba zbudować piątą i od nowa? Od zera, bez układów, bez przyszłości, ale z politykami, których mamy aktualnie, byłoby to niemożliwe. Jedno jest pewne, że żyjemy w czasie ogromnych zmian. Historia jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa i to jeszcze przez najbliższe pokolenia tego nie powie. Mam nadzieję, że przekazałem wam najciekawsze informacje o naszej Polsce. Mówił dla was ja, czyli Somsiad. Na razie, hej.